Żołnierz pisał list, tego listu wszystkie treści w swej piosence żołnierz zmieścił i powstała ta piosenka, której refren brzmi. Tam za rzeką, za mgłą, tam twój mały jest dom, tam rodzinna śpi wieś, ten za rzeką gdzieś. By cię nikt nie zbudził ze snu.
Znajdujemy się na odcinku granicy państwowej Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, ochranianym przez Strażnicę Wojsk Ochrony Pogranicza.
Słucha, jak po służbie gdzieś samotnie żołnierz nuci tak. Tam za rzeką, za mgłą, tam twój mały jest dom, tam rodzinna śpi wieś.
Trudne i odpowiedzialne zadania wypełnia załoga strażnicy. Wypływa to z faktu, że odcinek strażnicy jest pocięty i pofałdowany, pokryty zaroślami i niewielkimi lasami, a co najważniejsze, leży na głównym kierunku przestępczości. Niejednokrotnie elementy służby tej strażnicy zatrzymywały przestępców granicznych przy próbach naruszenia granicy.
Pewną noc od śniegu białą nad strażnicą padną strzały. Śpi spokojnie moja miła, dzielna czuwa straż.
Przed nami rejon zakwaterowania strażnicy. Tu, w tym jasnym, wesołym budynku strażnicy, znajduje się zwarty, zgrany kolektyw, który swą ofiarną służbą, znojem żołnierskim, a niekiedy i krwią serdeczną, pisał karty sławnych tradycji Wojsk Ochrony Pogranicza. Jest godzina 11:30 i właśnie teraz dowódca strażnicy kończy pracę nad planem służby.
Plan służby opracowany. Ochrona granicy w nadchodzącej dobie operacyjnej będzie organizowana na podstawie decyzji powziętej przez dowódcę strażnicy. My natomiast zajmiemy się jednym skromnym wycinkiem tego planu. Służbą pełnioną przez patrol graniczny w składzie starszego szeregowca Michalskiego i szeregowca Bryły.
Starszy szeregowiec Michalski, przygotować się do służby ochrony granicy państwowej, włożyć umundurowanie wyjściowe, za pół godziny meldować się do przeglądu.
Rozkaz.
Szeregowiec Bryła, przygotować się do służby ochrony granicy państwowej, włożyć umundurowanie wyjściowe, za pół godziny meldować się do przeglądu.
Rozkaz.
Zobaczymy teraz, na czym będzie polegało przygotowanie się do służby poznanych przez nas żołnierzy. Tak, w przygotowaniu się do służby nie ma rzeczy nieważnych. Nawet taki szczegół, jak należyte przewijanie nóg suchymi onucami, wpływa na jakość pełnionej służby. Nie trzeba chyba również podkreślać znaczenia golenia się czy mycia przed służbą. Jest to sprawa nie tylko wyglądu zewnętrznego, ale i lepszego samopoczucia żołnierza. Po przebraniu się, umyciu i ogoleniu, obserwowani przez nas żołnierze zabierają swą broń i w nakazanym czasie zameldują się u podoficera dyżurnego, który tymczasem kompletuje wyposażenie elementu służby. Pistolet sygnałowy z kompletem naboi, amunicję do KBK i PM, opatrunki osobiste, mikrotelefon, tarczkę stop oraz lornetkę.
Obywatelu kapralu, starszy szeregowiec Michalski do służby gotowy.
Obywatelu kapralu, szeregowiec Bryła do służby gotowy.
Tak, widać, że żołnierze dobrze przygotowali się do służby. Jeszcze tylko jedno krytyczne spojrzenie podoficera dyżurnego, zwrócenie uwagi na obciągnięcie munduru i można przystąpić do wydawania amunicji i sprzętu. Oczywiście fakt wydania sprzętu i amunicji zostanie wpisany do odpowiedniej książki i pokwitowany przez żołnierzy.
Prawo, zwrot. Przed salę odpraw. Za mną. Marsz. Stój. W lewo, zwrot. Spocznij. Prawo, zwrot. Za mną, marsz. Obywatelu poruczniku, starszy szeregowiec Michalski i szeregowiec Bryła do służby gotowi. Podoficer dyżurny kapral Wierzbicki.